Sezon 1986-87 był we Włoszech wyjątkowy. Swój pierwszy tytuł mistrzowski wywalczyło Napoli z Diego Maradoną w składzie. Milan finiszował dopiero na piątym miejscu. Właściciel klubu Silvio Berlusconi ruszył do działania. Mimo że młody trener Fabio Capello, który w końcówce sezonu przejął zespół od Nilsa Liedholma, rzutem na taśmę zdołał zapewnić Milanowi miejsce w Pucharze UEFA, Berlusconi rozpoczął poszukiwania nowego sternika. Capello pozostał jednak w klubie i był blisko pierwszej drużyny. Jego przełożonym nieoczekiwanie został Arrigo Sacchi, który prowadził zaledwie drugoligową Parmę. Na Berlusconim zrobiła jednak wrażenie jej gra. W Pucharze Włoch Parma dwukrotnie pokonała Milan. Sacchi od początku nie miał łatwo. Dziennikarze śmiali się, że nawet Berlusconi był w młodości lepszym piłkarzem od niego. W odpowiedzi Sacchi stwierdził retorycznie: nie wiedziałem, że żeby być dobrym dżokejem, trzeba najpierw być koniem. Kluczowym posunięciem nowego trenera były transfery dwóch Holendrów, napastnika Marco van Bastena z Ajaxu i bardzo uniwersalnego pomocnika lub nawet napastnika Ruuda Gullita z Feyenoordu. Co ciekawe, Van Basten kosztował nieco ponad $1 milion. Dużo droższy był Gullit, ponad 8 milionów dolarów to był wówczas transferowy rekord. Każdy dolar, a właściwie to gulden, bo w tej holenderskiej walucie dokonywano płatności, wart był zainwestowania. Milan po 9 latach odzyskał Mistrzostwo Włoch, a do tego w kolejnym sezonie zrobił furorę w Pucharze Europy. Pomógł w tym kolejny Holender, kupiony za niemal 4 miliony dolarów ze Sportingu Frank Rijkaard. Zanim powiem o najważniejszych meczach, warto przypomnieć historię ze spotkania drugiej rundy z Crveną Zvezdą Belgrad. Roberto Donadoni być może zawdzięcza życie serbskiemu lekarzowi, który odważył się złamać mu szczękę, żeby zrobić dojście dla tlenu po tym, jak Włoch padł na trawę nieprzytomny po brutalnym faulu rywala. Milan awansował dopiero po karnych. Ćwierćfinały z Werderem Brema rozstrzygnął rzut karny Van Bastena. Za to półfinały z Realem były popisem Rossonerich. W Madrycie było 1-1, a cudownego gola głową szczupakiem z 11 metrów strzelił Van Basten. W Mediolanie gospodarze wygrali 5-0. To był czerwono-czarny koncert. Najpierw pięknie z dystansu trafił Carlo Ancelotti. Potem były imponujące główki Rijkaarda i Gullita. Gola na 4-0 skonstruowały holenderskie tulipany. Rijkaard do Gullita, ten zgrał głową do Van Bastena, który bombą z lewej nogi pod poprzeczkę pokonał Paco Buyo. Strzelanie zakończył Donadoni pięknym kopnięciem lewą nogą zza prawego narożnika pola karnego. Finał ze Steauą był dla Milanu zabawą. Miał mnóstwo sytuacji bramkowych, zmiażdżył rywali, a zwycięstwo 4-0 dały dwa gole Gullita i dwa Van Bastena. Trener Sacchi ustawił swój zespół w schemacie 4-4-2. W bramce stał Giovanni Galli. Obronę tworzyli Mauro Tassotti, Franco Baresi, Alessandro Costacurta i Paolo Maldini. W pomocy zagrali Angelo Colombo, Frank Rijkaard, Carlo Ancelotti i Roberto Donadoni, a atak tworzyli Ruud Gullit i Marco van Basten. Ten ostatni z 10 golami został królem strzelców.
Milan co prawda stracił mistrzostwo Włoch na rzecz Interu, a i w 1990 roku dał się wyprzedzić Napoli, ale w Europie obronił Puchar Mistrzów. Już w drugiej rundzie wyrzucił za burtę Real. U siebie wygrał 2-0 po golach Rijkaarda i Van Bastena z karnego. W Madrycie przegrał 0-1. W półfinale wyeliminował Bayern, ale potrzebował dogrywki. W finale też nie było łatwo. Zwycięstwo 1-0 nad Benficą zapewnił Rijkaard po pięknym podaniu Van Bastena. Holendrzy nagle zamienili się miejscami na boisku. W składzie na finał zaszła tylko jedna zmiana w porównaniu do poprzedniego roku. Na lewej pomocy miejsce nieobecnego Donadoniego zajął Alberigo Evani. W kolejnych rozgrywkach Pucharu Europy mieliśmy ciekawy przypadek. W pierwszym ćwierćfinale z Olimpikiem Marsylia było 1-1 w Mediolanie. W rewanżu Milan przegrywał 0-1, kiedy w doliczonym czasie zgasło światło. Awaria szybko została naprawiona, ale dyrektor Milanu Adriano Galliani nie pozwolił piłkarzom wrócić na boisko. UEFA przyznała Francuzom walkover, a Milan został ukarany rocznym zakazem gry w europejskich pucharach. Po wicemistrzostwie Włoch w tym samym 1991 roku Sacchi został selekcjonerem reprezentacji Włoch, a jego miejsce zajął Capello. Nie będąc uwikłanym w grę w Europie, jego Milan pokazał, kto rządzi we Włoszech. Rossoneri trzy razy z rzędu zostali mistrzami kraju. W sezonie 91-92 Milan nie przegrał żadnego meczu, stracił tylko 21 goli. W sumie zanotował serię 58 meczów ligowych bez porażki. Gdy już do Europy wrócił, w sezonie 92-93 od razu wylądował w pierwszym finale zreformowanego Pucharu Europy, zwanego już Ligą Mistrzów. Najpierw rozgrywano rundę wstępną dla słabszych zespołów. Potem w pierwszej rundzie pucharowej do gry wkraczali już wszyscy najlepsi i rozgrywali jeszcze jedną pucharową rundę. Na placu boju zostawało 8 zespołów, które zostawały rozdzielone na dwie grupy. Ich zwycięzcy awansowali do finału. Milan w grupie z IFK Göteborg, FC Porto i PSV Eindhoven wygrał wszystkie 6 meczów. Jednak w finale przegrał 0-1 znów z Marsylią, a co gorsza po faulu Bazyla Bolego kolejnej, już trzeciej kontuzji kostki doznał Marco van Basten i w jej efekcie po 2 latach walki o powrót na boisko ogłosił zakończenie kariery. Gullit nie zmieścił się w meczowej kadrze, bo UEFA pozwalała na grę jedynie 3 obcokrajowców. Capello wybrał Rijkaarda, Van Bastena i Francuza Jean-Pierre'a Papina. Po porażce z klubu odszedł Rijkaard. W 1994 roku Rossoneri pod wodzą Capello znów zameldowali się w finale Champions League. Jej formuła znowu minimalnie się zmieniła i rozszerzyła. Z grup wychodziły po dwie najlepsze drużyny i najpierw rozgrywały półfinały. Decydował jeden mecz, a dopiero potem był finał. Mimo że Włosi byli skazywani na porażkę w meczu z barcelońskim Dream Teamem Johana Cruyffa, to oni triumfowali. I to jak? Już wcześniej zapewnili sobie Mistrzostwo Włoch i skoncentrowali się na przygotowaniach do finału. Tymczasem Barca była do końca uwikłana w morderczą walkę o tytuł w kraju z Deportivo La Coruña. Zdaniem Cruyffa to zadecydowało. Mimo wszystko rozmiary wiktorii Milanu szokowały.
4-0. Najpierw po podaniu Dejana Savićevicia do pustej bramki kopnął Daniele Massaro. Tuż przed przerwą Massaro mocno i precyzyjnie strzelił lewą nogą po podaniu Donadoniego. W 47 minucie Savićević odebrał piłkę Miguelowi Angelowi Nadalowi i cudownym kopnięciem zza prawego narożnika pola karnego swoją lepszą lewą nogą przelobował Antoniego Zubizarretę. Dzieła zniszczenia dokonał w sytuacji sam na sam Marcel Desailly po podaniu Demetrio Albertiniego. Pierwszy skład ustawiony w schemacie 4-4-2 wyglądał następująco. Sebastiano Rossi w bramce, w obronie Mauro Tassotti, Filippo Galli, Franco Baresi był zawieszony, dalej Paolo Maldini i Christian Panucci. W pomocy Zvonimir Boban, Demetrio Albertini, Marcel Desailly i Roberto Donadoni. W ataku Dejan Savićević i Daniele Massaro. Jak widać, ostało się niewielu triumfatorów z 1989 roku. W sezonie 94-95 Milan dotarł do swojego piątego finału Pucharu Mistrzów w ciągu 7 lat. Tam jednak przegrał z rewelacyjną młodą drużyną Ajaxu Amsterdam, w której rolę Nestora pełnił Rijkaard, ale tę historię już znacie.